Henryk Staszewski. Zapraszam. Pan Henryk już przed Państwem na scenie odbierający nagrodę, ale proszę wysłuchać laudacji, uzasadnienia nagrody. Henryk Staszewski. Gdy wybuchła wojna na Ukrainie, pan Henryk bez wahania zaangażował się w pomoc humanitarną. Chciał być blisko ludzi, którzy mogą potrzebować jego pomocy. Swoim wsparciem służył bezpośrednio w obszarach objętych działaniami wojennymi. Jeżdżąc systematycznie do Ukrainy, raz na tydzień, dwa razy w miesiącu, zawozi mieszkańcom zbombardowanych miast i wiosek jedzenie, leki, chemię, ubrania, wszystko to, co da się zebrać w Polsce. Do tej pory pan Henryk przy współpracy z Caritas Polska, znaczy Urzędem Miasta Sopotu, dostarczył do Ukrainy ponad 50 ton jedzenia. Oprócz transportowania Drodzy Państwo, to nie wszystko. Oprócz transportowania produktów pan Henryk podejmuje się bardzo niebezpiecznego oraz odpowiedzialnego działania, ratowania ludzi, którzy ukrywają się przed bombami w schronach i piwnicach. Pan Henryk zawsze oferuje im transport do bezpiecznych miejsc w Polsce lub w zachodniej Ukrainie. Do tej pory uratował w ten sposób 140 osób.